Wszystko, wszystko tu inne jest niż raj. Skrzyżowania dróg we mnie nie ma nic. Może tylko we mnie pustka jest. Nie ma nieba, nie ma piekła, nie ma nic. Gasnę, gasnę o miłości snem. Wszystko, wszystko inne jest niż raj. Życie, ogień, dałem ci. Tak myślałem, dobrze robię, tobie, sobie, nam. Komu wszystko to potrzebne jest? Gasnę, gasnę. O miłości snem. Wszystko, wszystko bezsens jest. Płonąć nie chcę już. Wciąż to samo nudne jest. Mordowanie, zabijanie się. Zasnąć chcę. Marzę zasnąć. Marzę więcej nie obudzić się. Mówi ktoś, to nieważne jest, jakim autem jeździsz dziś. To ostatnie zawsze kombi jest. Świętą rację ma. Na piechotę z trumną iść ciężko jest. Dowiedziałem się, światy różne są. Wszędzie widzę skrzyżowania dróg. Tak od zawsze już. Idę, idę w dal. Teraz tu zatrzymuję się bez sił. Skrzyżowanie dróg. Iść czy zostać tu. Kombi jeszcze nie jest mój. Gasnę, gasnę o miłości snem. Zwariowałem czy poddałem się? Czy Gombrowicz też tak miał? Serca ból. Oceany wody zalewały go. Buenos Aires czy Paris jego domem był. Tak naprawdę w życiu wszystko inne jest. Ciągły strach i lęk. Mordowanie dla idei, zabijanie się. Ciągły serca ból. Mówi ktoś, to nieważne jest, jakim autem jeździsz dziś. To ostatnie zawsze kombi jest. Od początku świata życie tu to głupi żart. Nie ma nieba, nie ma piekła, nie ma nic. Gasnę, gasnę o miłości snem.